Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak sprawdzić numer seryjny telefonu VIVO X dwieście F E. Na sprawdzenie numeru seryjnego tego telefonu mamy tutaj trzy sposoby. Pierwszym z nich jest przejście do aplikacji telefonu oraz klawiatury. Tutaj musimy wpisać kod gwiazdka hashtag zero sześć hashtag. Jak możemy zobaczyć, mamy tutaj numer seryjny naszego urządzenia. Drugi sposób też wiąże się z wpisaniem kodu, a brzmi on gwiazdka hashtag zero dziewięć hashtag. Jak możemy zobaczyć, w tym miejscu mamy podany numer seryjny naszego urządzenia. Ostatnim sposobem, żeby sprawdzić numer seryjny naszego telefonu, jest przejście do ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Informacje o telefonie. Tutaj musimy sobie zjechać trochę w dół i wybrać informacje o oprogramowaniu. Jak możemy zobaczyć, numer seryjny wyświetla się w tym miejscu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!